Pewnego czwartku polski trybunał chciał przejąć moje ciało, twoje ciało, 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 ciało. Pewnego czwartku polski trybunał wyrzekł nam wojnę w biały dzień. Więc jeśli nie chcesz swojemu ciału powiedzieć ciało, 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 to weź transparent, jak inne siostry, i swój bunt po ulicy nieś. Niech płonie nasz gniew w tysiącach gardeł, co krzyczą dość ofiarom, dość ofiarom, para od nas wiaro, jesteśmy wolne, jesteśmy równe i świat usłyszy naszą pieśń.
Jeśli nie chcesz swojemu ciału
powiedzieć ciao, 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 bierz transparent, jak inne siostry, i bunt swój po ulicy nie.
Równość, prawa kobiet! Wolność, równość, prawa kobiet!
Chciałam wam tylko powiedzieć, że chyba tak naprawdę nawet wprowadzony zakaz aborcji w wypadku wad letalnych czy wykrytych wad płodu nie jest jedynym powodem, dla którego my się spotykamy. Tak naprawdę to po prostu przelało szalę goryczy względem tego, co ten popieprzony, brzydko mówiąc, rząd wyprawia.
Nie zgadzam się z naszą władzą, która odbiera nam prawo wyboru, ponieważ sądzę, że każda kobieta ma prawo decydować o sobie.
Do tej pory PiS po prostu łamał wiele zasad, do tej pory, ale to już po prostu przegięło wszystko.
Walczcie o to, bo bez walki się nic nie uda. Trzeba walczyć do zapadłego, dosłownie, bo wolności się nie otrzymuje raz na zawsze. To nie, jest wolność inna, prawda, wojenna jak wojna, ale jest wolność człowiecza nasza.
Bo my młodzi nie dajemy zgody na to, co się dzieje w tym kraju!
Nie po to studiujemy medycynę, żeby z niej nie korzystać. I nie po to studiujemy prawo, żeby żyć w bezprawiu.
Wracaj do kościoła! Wracaj do kościoła! Jestem ciekawa, czy za 5 lat, jak ktoś mnie zgwałci, to warto dziecko wychowa! Bawić się tutaj w tych czasach być kobietą, to jest hańba, to jest wyrok, proszę pana.
To my mamy decydować. To nie panowie w sukienkach mają decydować ponad naszymi głowami. Na nich nie czekamy. Myślę, czuję, decyduję! Myślę, czuję, decyduję!
Mamy prawo protestować! Mamy prawo protestować!
Czy my mamy broń? Czy my w jakikolwiek sposób atakujemy policję? My nie mamy żadnej broni, poza słowem, poza naszymi ciałami. Chcemy spokojnie bronić naszych praw.
Nie jesteśmy przedmiotami!